Witam wszystkich bardzo serdecznie na kolejnej rozmowie z naszymi wspaniałymi twórcami w konkursie filmów krótkometrażowych. Moimi gośćmi są Eliza Godlewska i Alan Ruczyński, twórcy filmu Tylko do świtu. Witam Was bardzo serdecznie.
Cześć.
Cześć.
Cześć. Gratuluję. To zawsze miło trafić do konkursu w Gdyni. Myślę, że to ciekawa przygoda dla każdego twórcy. Wasz film dotyka bardzo realnego problemu, który jednak pokazany jest z takiej perspektywy, z jakiej nie kojarzymy go z naszej codzienności, bo kwestia tego, że ktoś nie ma dokąd pójść i nie ma dachu nad głową, kojarzy nam się jednak z obrazami właściwie ludzi, których widujemy na ulicy. Wasza bohaterka ma oblicze trochę innego problemu. Chciałabym zapytać, jak tutaj z tym tematem pracowaliście i jak tworzyliście właściwie jej historię, bo jest to właśnie dla mnie wejście z zupełnie innej perspektywy w temat, który wydaje nam się, że znamy z codzienności.
Zaczynaj.
To był chyba taki bardzo długi proces, bo my napisaliśmy właściwie 3 wersje scenariusza. Znaczy to właściwie nawet nie 3 wersje, tylko 3 oddzielne historie, które dotykały tego tematu w podobny sposób. Więc to było trudne, bo właśnie my chcieliśmy zrobić taki film, który będzie gdzieś tam bardziej uniwersalny, a jednocześnie też ta nasza bohaterka miała być taka jak każda z nas, bo chcieliśmy pokazać coś takiego, że każdy może być taką Romą naszą i że tak naprawdę jest wiele takich kobiet, nie tylko kobiet, w ogóle ludzi, którzy mają problemy mieszkaniowe, a o których byśmy o to w ogóle nie posądzili, na przykład mijając ich na ulicy. To było dla nas takie ważne. Dlatego myślę, że ta praca była taka długa, bo ciężko było to wyważyć momentami. Czasami to schodziło na drugi plan, czasami właśnie próbowaliśmy jakoś tak lawirować, żeby opowiedzieć to w taki sposób, w jaki właściwie chcieliśmy opowiedzieć. Nie wiem, co myślisz, Alan? Czy to wszystko?
No i tak, no i Roma nie miała być ofiarą. To też nie miał być film o walce z systemem, z biurokracją, tylko, bo właściwie nasza bohaterka nie ma wyjścia, tak? I od samego początku przyświecał nam taki pomysł, żeby to był film o ucieczce, o takim momencie, który po prostu daje jej siłę do tego, żeby przetrwać.
Chciałabym też zapytać, jak właściwie wymyślaliście niejako kolejne epizody w jej drodze, bo ona w bardzo różny sposób próbuje wyjść z tej swojej sytuacji. Ty wspomniałeś, Alanie, o tej biurokracji, z którą oczywiście tutaj zderza się w jednej ze scen, ale to nie jest jedyne wyjście niejako z tego impasu, w jakim się znalazła. Więc też jestem ciekawa, jak ta praca konceptualna tutaj wyglądała, bo Te różne miejsca, w których ją widujemy i różne sytuacje, różne spotkania, z którymi mamy do czynienia, są bardzo konkretne, więc ciekawi mnie bardzo też to praca nad tymi poszczególnymi, nazwijmy to, etapami jej wędrówki, no wędrówki oczywiście w takim też metaforycznym sensie.
No tak, no to pisząc scenariusz gdzieś tam stworzyliśmy takie dwie płaszczyzny. Początkowo pokazujemy Romę w jej miejscach i też gdzieś tam staramy się, żeby Aniela w tej drugiej części filmu też towarzyszyła Romie, weszła też do jej świata. No i vice versa w sumie. I później dzięki temu Aniela też zaprasza Romę do siebie, ale chyba nie mogę zdradzać takich rzeczy
Większość tych rozmów pewnie i tak będzie oglądana po filmie, więc jakoś tutaj wybrniemy z tego mikrospoilera w ramach tej historii.
Ja myślę, że to był długi proces właśnie, no bo my tak naprawdę długo szukaliśmy tych wszystkich scen. Tak, nie wiem, ja pamiętam tylko, że bardzo, bardzo chcieliśmy pokazać no właśnie to oglądanie mieszkania i to mieszkanie jako coś takiego totalnie nieosiągalnego i to było dla nas ważne. No i pracując nad scenariuszem mieliśmy bardzo dużo wersji różnych. Raz to było na początku, raz to było w środku i te sceny miały czasami różne funkcje i ostatecznie później decydowaliśmy się na jakiś konkretny wydźwięk. No ale też nam zależało też na tym, to było chyba najtrudniejsze, żeby to wyważyć, bo my chcieliśmy, znaczy bardzo mam nadzieję, że tak jest, że no widz jest w stanie w to uwierzyć, a jednocześnie też mieliśmy taką zawsze obawę, że jeżeli ona pójdzie do kebaba, to zaraz będzie pytanie na przykład, a skąd ma pieniądze na to, albo w ogóle dlaczego robi te rzeczy, a dla nas to było oczywiste, no bo no gdzieś braliśmy to z jakichś takich naszych inspiracji, tak, i spostrzeżeń, albo w ogóle na szukanie, znaczy no, na podstawie takich historii, które gdzieś usłyszeliśmy i też ta praca była tak długa, więc to różne były sytuacje, w których szukaliśmy naszych inspiracji.
i spostrzeżeń.
No więc próbowaliśmy to jakoś tak wyważyć, no i ale też niektóre sceny są po prostu nasze gdzieś, tak jak, nie wiem, scena jedzenia loda, chcieliśmy, żeby po prostu to było jakieś takie czysto ludzkie i codzienne, że jeżeli ktoś ma taki problem, to nie oznacza, że on już siedzi w przyczepie, tylko on też musi jakoś funkcjonować i musi jakoś żyć, więc to było dla nas też ważne, żeby ją pokazać w takich bardzo różnych po prostu momentach.
Do mnie to bardzo przemówiło, jak mam być szczera, gdy mowa o waszym filmie, bo ona się naprawdę w tych kilkanaście minut rysuje jako osoba z krwi i kości, która po prostu funkcjonuje w tym trudnym momencie, w jakim akurat się znalazła. Duży walor to też oczywiście praca Ewy Konstancji Bułhak, więc chciałabym was zapytać, jest to jedna z tych bardziej niewykorzystanych, mam wrażenie, polskich aktorek i chciałabym zapytać o tą decyzję obsadową. Czy to było dla was wiadome, że to będzie ona, czy to jest wynik castingu? Jak to tutaj wyglądało?
My
Nie, no, jako takiego castingu nie było, a Ewa Konstancja Bułhak gdzieś tam zapadła nam w pamięć
na spektaklu, tak.
z Teatru Narodowego po prostu. Już to byliśmy na wielu spektaklach z nią i gdzieś tam mamy taki swój kajecik z nazwiskami aktorek i aktorów, z którymi chcemy w przyszłości pracować i tutaj po prostu się udało.
Tak, to prawda. Bo to też było, to też myślę, że no ja nie wierzę w przypadki i to było super, że Ewa miała wolne wakacje tylko dokładnie ten tydzień, kiedy my mieliśmy plan, więc to też było super, że to się udało w ogóle posklejać. Tak, no i myślę, że też połączenie z Anią Moskal było gdzieś tam ich spełnieniem akurat marzeń, bo zawsze chciały razem zagrać, więc to też było super, że w ogóle udało się jedną drugą połączyć w tym czasie.
O. Stąd też ta niebywała energia w tych ich wspólnych scenach, bo faktycznie to wygląda, jakby gdzieś na siebie trafiły i miały sobie coś nawzajem do zaoferowania w takim czysto ludzkim sensie. Naprawdę udało wam się uchwycić to. Skoro taki jest tutaj background, no to tym bardziej gratuluję. Bardzo fajnie się was słucha jako duetu, bo nie wchodzicie sobie w słowo i uzupełniacie swoje wypowiedzi, więc też jestem ciekawa, jak wam się wspólnie pracuje, bo scenariusz jest wasz wspólny, reżyseria jest wasza wspólna. Jak to działa, kiedy się taką pracę wykonuje w duecie? Opowiedzcie trochę właśnie o tym aspekcie współpracy przy tym filmie.
Teraz się umówiliśmy, że nie wchodzimy <laughs> sobie w słowo.
Okej. <laughs>
Nie wiem, znaczy wydaje mi się, że to jest, że gdzieś ta współpraca zaczęła się tak płynnie udawać, to znaczy spotkaliśmy się w szkole, razem pracowaliśmy nad etiudami i okazało się, że to działa. Czasami Alan przychodzi z pomysłem jakimś, czasami ja i razem to rozwijamy, faktycznie piszemy. I wydaje mi się, że w tym pisaniu też się super dopełniamy, bo no, ja jestem w czymś lepsza, on jest w czymś lepszy, więc to super funkcjonuje. No nie zawsze też mamy jakieś, nie zawsze mamy wspólne wizje, ale też gdzieś wierzymy i ufamy sobie nawzajemnie, dlatego też chyba udało nam się zrobić kolejny film. Jeżeli ja czegoś nie wiem albo Alan ma jakieś inne zdanie na temat tego, co ja wymyślę, to po prostu muszę mu udowodnić, że jednak mam rację, albo faktycznie on udowadnia mi, że jednak nie mam tej racji. No a tak naprawdę razem robimy wszystko właściwie od podstaw. No, też razem chodziliśmy na próby aktorskie, razem właśnie chodzimy do teatru, jak poszukujemy jakichś aktorów. Na planie faktycznie się trochę dzielimy, no bo tutaj już jak im bardziej poważny projekt, tym okazuje się, że to są mnóstwo różnych technikaliów i jednak Alan stoi za kamerą i tam działa, a ja zajmuję się aktorami. No ale najczęściej gdzieś zawsze przed to wszystko razem ustalamy, konsultujemy i ten plan to jest takie po prostu wykonywanie tego, co sobie razem tam założyliśmy wcześniej.
No tak, no i we dwoje jest chyba łatwiej przeżywać te wszystkie porażki i małe sukcesy.
Tak. No wiadomo, często porażki na początku, więc to też jest super, że można się, jest się komu wyżalić.
No tak,
No.
my też cieszymy się, że po prostu ten duet artystyczny gdzieś tam też jesteśmy w stanie przeforsować, że jest tego coraz więcej w świecie filmowym i jakoś to działa i jest mniej takich pretensji, że tylko reżyser jest tą jedną najważniejszą osobą i też jest tylko jeden i da się to robić we dwoje.
To prawda. No tak, ale myślę, że to nie jest tak, że to chodzi o funkcję reżysera, no tylko faktycznie robimy to wspólnie, więc to byłoby bardzo niesprawiedliwe, gdyby nagle się okazywało, że to jest, nie wiem, mój film, ale on robił do niego zdjęcia, no bo tak naprawdę ma absolutny wpływ na to, jak to wygląda i to jest połączenie naszych wrażliwości, więc to super, że się udaje i że no udało nam się nawet na etapie szkoły przeforsować tę pracę w duecie, bo to na początku nie było takie oczywiste i takie proste.
Jasne. No, jest to jakiś krok właśnie ku kolejnym fundacyjnym duetom w kontekście polskiego kina, bo jednak przyzwyczajeni jesteśmy do tego, że duet reżysersko-operatorski albo ewentualnie scenarzysta-reżyser czasami, albo jeszcze w jakimś innym aspekcie, a tutaj fajnie widzieć taką pracę zespołową właśnie też na festiwalu w Gdyni. Trzymam za Was kciuki i mam nadzieję, że kolejne wyprawy do teatru zaowocują kolejnymi wspaniałymi, niewykorzystanymi jeszcze tak bardzo mocno przez kino aktorami, jak właśnie aktorka w waszym filmie. Dziękuję jeszcze raz za tę rozmowę i do zobaczenia już wkrótce.
To my dziękujemy.
Dzięki, do zobaczenia.
Cześć.
Dzięki, bardzo fajnie, dziękuję.
Super, cieszę się, że się udało, bo już większy stres był tym, czy się połączymy.
Wow. Bardzo spokojnie. Chciałam Was jeszcze zapytać o jedną rzecz, ale to może w Gdyni, jak będzie okazja, o szukanie aktorów w teatrze, bo to jest ciekawe, że jednak gdzieś to się wychodzi spoza tego kontekstu, że w co drugim filmie, jak było parę lat temu, w co drugim filmie Łukasz Sindblat, albo w co drugim filmie ten albo owen aktor, bo był taki moment, że się cały czas przewijali ci sami aktorzy, co było bardzo odświeżające, żeby zobaczyć właśnie tę aktorkę, którą kojarzę oczywiście, ale nigdy jej w czymś większym nie widziałam, a na pewno nie jako główną bohaterkę. Więc gratuluję tego tematu, to jest super.